Dopisała pogoda, lecz przede wszystkim dopisali mieszkańcy, którzy wraz ze swoimi pociechami zdecydowali się spędzić tę niedzielę z nami. Gmina Węgierska Górka dla swoich najmłodszych mieszkańców przygotowała cyrkowy Dzień Dziecka. W końcu mamy Dzień Dziecka i w końcu strój pani dyrektor koresponduje ściśle z tym dniem.
Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, znaczy wczoraj był Dzień Dziecka, ale jak świętować, to całą parą. My świętujemy dzisiaj, słońce nam dopisuje, dlatego jest świetna zabawa. Dzisiaj bawimy się cyrkowo. Ciekawe przebrania, ale również świetne konkurencje dla dzieciaków.
Stanowisko chyba najbardziej chętnie odwiedzane przez dziewczynki.
Tak, da się zauważyć, że kolejka jest dosyć długa. Mam nawet wrażenie, że się nie kończy momentami. Ale cieszymy się, że trafiliśmy w gust naszych małych odbiorców dzisiaj. Cieszymy się z tego, że tak licznie nas tutaj się zgromadzili i odwiedzili, także no jest fajnie, pogoda dopisuje, jest super.
Chyba jedna z trudniejszych konkurencji sportowych w dniu dzisiejszym.
No, mi się zdaje, że tak, no bo tu trzeba troszkę użyć siły fizycznej, ale dzieci dają radę.
Na czym polega tutaj ta konkurencja?
Pierwsze trzeba zabrać piłkę i rzucić do hula hopa. Potem trzeba przejść przez tunel, zabrać pierścień i rzucić do pachołka. Potem zabrać kulkę i trzeba, ile rzucisz, to musisz tyle razy podskoczyć, a potem slalomem przez pachołki. No i wtedy się pieczątkę dostaje.
Jakie atrakcje przygotowała dla dzieci gmina Węgierska Górka?
Przeróżne, od tych najważniejszych, czyli dmuchańców, bo to w sumie dzieciaki głównie lubią się wyskakać na dmuchańcach. Mamy również malowanie twarzy, warkoczyki, tor przeszkód, bańki, balony. Jest tego bardzo dużo. Do wyboru, do koloru, każdy znajdzie coś dla siebie.
Ewa Jeremicz, Beskid Live.